Tradycją wieczerzy wigilijnej jest nie tylko dwanaście zwyczajowych potraw, ale także puste nakrycie dla wędrowca. No i jeśli wsłuchać się w co niektóre przekazy prasowe, to w tym roku wędrowców może być jakby więcej. sto pięćdziesiąt tysięcy Ukraińców przekroczyło granicę w jeden dzień. Witam Was. Musicie przyznać, że liczba ta robi wrażenie, więc pierwszą moją myślą było: zaczęło się. W końcu ledwo tydzień temu pan Wiesiu Leśniakiewicz, czyli wiceminister M S W I A, w każdym razie jakaś szyszka z M S W I A podczas wizyty na Ukrainie przyznała, że przygotowujemy się na następną falę uchodźców i niewykluczone, że będzie ona większa niż ta z lutego dwudziestego drugiego. Przyznał, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku polski system państwowy nie był w pełni przygotowany na przyjęcie dużej liczby ukraińskich uchodźców. Teraz ulepszamy nasze plany, przygotowując się do możliwej kolejnej fali uchodźców. Nie jest to wykluczone, ponieważ jest zima, czyli musiało się zmienić wszystko, by nie zmieniło się nic. I tak wracamy do pisowskich standardów, gdzie o kwestiach wręcz fundamentalnych dla interesu polskiego, wypowiadanych przez aparatczyków rządu, dowiadujemy się z mediów zagranicznych. <laughs> Pytanie, czy ta fala już ruszyła? Czy sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi w jeden dzień przekraczających ukraińską granicę możemy traktować jako początek nowej fali migracyjnej? Gdzie ci ludzie będą spać? No bo równie dobrze deklarację wiceministra M S W I A możemy potraktować jako kolejny wyświechtany frazes bez pokrycia, do którego przyzwyczaili nas aparatczycy uśmiechniętej Polski. Dlaczego duże media milczą? Mamy wzmiankę w Rzeczpospolitej, mamy Kresy, parę pomniejszych portali, ale media korporacyjne ten temat przemilczały. Straż Graniczna, Polska Straż Graniczna ten temat milczy. Przeszukałem profil na X-ie, przeszukałem ich oficjalną stronę i tam nic nie ma. Dlatego też zacząłem szukać w prasie ukraińskojęzycznej. No i tak trafiłem na potwierdzenie samego źródła, czyli Ukraińska Straż Graniczna. Okres przedświąteczny był przyczyną rekordowej liczby przekroczeń granicy państwowej. W ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin przekroczyło ją sto pięćdziesiąt tysięcy obywateli. Jest to jedna z najwyższych liczb w ostatnich latach. Wzrost notowany jest we wszystkich obszarach, jednak największy przepływ pasażerów ma miejsce na przejściach granicznych na granicy z Polską. Na szczęście dalej możemy przeczytać, że ruch rozłożył się w miarę równo, po siedemdziesiąt pięć tysięcy w każdą stronę.
Oczywiście zbyt wcześnie, by mówić, ile z tych siedemdziesięciu paru tysięcy osób, które tylko jednego dnia przekroczyły polską granicę, przekroczyły ją w celu znalezienia ciepłego kąta bądź ciepłego mieszkania socjalnego, no, w zależności od gminy i szczęścia oczywiście, a ile to rozdarte ukraińskie rodziny, które mimo wojny, mimo ocieplenia klimatycznego, mimo śladu węglowego, jaki wygenerowały, chcą być razem. Dlatego też niech połączy nas ta opowieść wigilijna.
Zełenski na kolanach świętego przysiada, o miliardach marzy, bo budżet mu pada. Lecz z kąta Trump wychodzi, z miną rozradowaną. Nie będzie tu prezentów, marsz do roboty na rano. Zełenski się jąka, ze złości aż trzęsie. Bez tego, panie święty, nie starczy na pensję. Lecz Trump z uśmiechem i wzrokiem surowym. Dość tego lenistwa, czas być ugodowym. Zirytowany do żony popędził z żałością, lecz ona rzekła mu śmiechem i prostą mądrością. Nie licz na prezenty, bierz się za robotę, bo nikt wiecznie nie będzie ci sypał złotem.
Życzenia mam także dla Was ja. Może nie będą one jakieś wysublimowane, ale za to płynące z serca, żebyście suchą stopą przeszli przez te zawieruchy gospodarczo-polityczno-społeczne, pogody ducha, żebyście mieli osoby, do których w ewentualnych ciężkich chwilach możecie się zwrócić, by mieć kogoś, kto jest wsparciem, byście byli kochani, byście kochali i byście nie odczuli zła, którego jest mnóstwo na świecie. Najlepszego.